Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Gołąbkowo. A dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają około dziesięciodniowe gołębie pocztowe. Już kolor mi jest znany i nie wiem, czy one są dziesięciodniowe, czy jeszcze wcześniejsze, dokładnie nie pamiętam, sam szczerze Wam powiem. Mam to zapisane, ale i nagrane, a kiedy się wykluły i nie pamiętam. Więc od razu Wam je pokażę. One są tutaj tak nisko, sobie siedzą. Będą takie. Jak na razie bardzo ładne się zapowiadają. I jest pierwszy, teraz Wam pokażę je. I jest pierwszy taki. Ogonek płowy, niebieski taki będzie. Skrzydełka czerwono-płowe. Tak się prezentuje. Obrączkę już mają czerwoną. Bardzo ładny. Teraz drugi troszeczkę mniejszy jest w porównaniu, ale on bardzo raczkuje, ten drugi, więc czekajcie chwilę, go tutaj postawię tylko. O. Drugi ma troszeczkę więcej tego płowego, popielatego. No, tak się on prezentuje. Bardzo ładne dwa gołąbki. Rodzice ich czerwone są. Bardzo fajne. Kolory ładne, piszczą ładnie. Też takie fajne piszczaczki bardzo. Już lubią raczkować, powiem szczerze, bo przychodzą, one tak grzecznie siedziały. Tylko i tam sprawdziłem, jakie numery obrączek i już zaczęły chodzić po, po dość dużym obszarze. I tak one się tutaj prezentują. Jeden ma ciemniejszy dzióbek, drugi trochę jaśniejszy, widać to. I jeszcze tak myślę, z dwa tygodnie już powinny wylatywać z gniazda. Ale przed jeszcze wylecieniem z gniazda, wylotem ich z gniazda, nagram wam odcinek, jak one wyglądają. I tutaj jedna osoba pisała mi, że więcej o kurach. No, nagrywam to, co się zmienia, więc będzie trochę teraz często o gołębi, bo mam aż sześć młod-, siedem młodych, także trochę zmiana jest. I niedługo pewnie będzie coś więcej o kurach, ale postaram się więcej nagrać, bo będzie już sezon lęgowy gołębi zamknięty u mnie. Więc będzie już po prostu więcej o kurach, myślę, ale o gołębiach też się będą czasami pojawiać. O kaczkach się będą też pojawiać niedługo odcinki. Więc to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.